Siemanko, tu Janko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z Creative, naszej serii na Jankowicach. Jak widzicie, ustawiłem się koło domku. Będziemy dzisiaj robić sobie różne budowle fajne, tak samo jak i robiliśmy tutaj, o ten domek, za, przed którym stoję. Ja idę się, słuchajcie, przespać szybko, bo jak widzicie, już się zrobiła noc. Zamknę za sobą drzwi. Fajnie, że nie musieliśmy stawiać pochodni na tym domku, tylko ten glowstone zrobił, swo- zrobił swoje. Wychodzę sobie z domku i słuchajcie, myślę nad rozbudową się kolejnego domku. A właśnie, elytrę sobie drugą odłożę. Bo tych elytr ja mam pełno teraz, jak widzicie. Mam już dwie elytry. Stół do zaklęć też sobie tu potem zrobię. Ale ja muszę sobie zrobić najpierw ściągnąć elytrę właśnie, no. To jest mój na razie główny cel. Elytrę, oj, i pasowałoby drugą skrzynkę już, że tak powiem, kupić sobie. <laughs> Właściwie nie, nie, nie kupić, bo to... O, tutaj mam sztan... Wow, gościu ma podwój... A, to jest ten, co mu zniszczyłem ten. Wszystko tutaj widzicie, o. Jeszcze łóżko mu przez przypadek zniszczyłem. Dobra, wiecie co? Idę tutaj, o, ja sobie może wezmę... A, właśnie, jak najmniej miałem speeda używać. I jeszcze sobie, słuchajcie, popatrzymy na tą wioskę, dobra. O, a wy możecie kliknąć taką niebieską łapeczkę w górę, jak tu moje, o, jak widzicie, przebra... moje oczka, o, łapeczka w górę jest taka niebieska jak moje oczka, tutaj na tym skinie, o. I jak niebieska bluzeczka, dobra, yy, tak, o, więc ja, o, sobie przełączam kamerkę. A subskrypcja jest czerwona, jak ustalmy... Hmm, pochodnia, no pochodnia może być chociaż ten raz wyjątkowo czerwona. O, jak te słodkie jagódki, właśnie. Yy, pomyliło mi się, jak te słodkie jagódki. Jest czerwona. I tak. Mm, mam nadzieję, że ktoś, że zostawiliście subika na tym kanale. Yy, zapraszam was też serdecznie na właśnie mm, kanał Survivala. Ten, który teraz ogląda serię Creative, będzie oglądał właściwie, to zapraszam was też na Survival. Ten, kto w ogóle pierwszego ogląda Creative'a, to oj, oj, będziemy mieli duży jagódek. Skrzynię drugą będzie pasowało chyba nawet sobie wziąć. Wiecie co, potem się zajmę tymi jagódami wszystkimi, bo tu pełno tego wszystkiego mi się nie zmieści już do skrzynki. I tak już by mi się, i tak już mi się chyba nie zmieści. O, wiecie jak szybko latać, trzeba kliknąć sobie po prostu kontrol. Nie trzeba używać speeda w ogóle. A, no właśnie. trzydzieści dziewięć jagódek, dwadzieścia... A, to... Oj, jedna nam nie starczy, to wiecie co, ja sobie zjem tą jedną.
Aha, zapomniałem, muszę do skrzynki któregoś villagera odłożyć, bo to tak nie będzie. Hmm, tutaj mogę chyba odłożyć do nie. A nie, on nie ma skrzynki. Tutaj, do... o, ten miał skrzynkę, ten miał skrzynkę, gościu. I wiecie co? Myślę, że ozdobimy sobie też nasz domek y, fajnym, fajną jedną rzeczą, bo sobie zaplanowałem. Mm, muszę wziąć na szukaj. Y, doniczka. Tak. I dwie doniczki. A nie, nie ma sensu brać dwóch, bo i tak mam rozmnożone. Dobra, i yy, mlecz. Mlecz jest. I teraz mak. Mam. I tymi dwoma kwiatuszkami sobie poozdabiamy domki. Yy, podobają mi się takie wioski, na przykład, czekajcie, to jest yy, chyba, to nie jest tundra, tylko zapomniałem, jak się ten biom w ogóle nazywa. Ale yy, to było coś na pewno podobnego. A nie pamiętam, dobra, nie będę sobie teraz głowy tym zawracał. Znaczy, przynajmniej wam. Yy, dobra, tutaj mogę? Po, po, mogę postawić doniczkę, dobra, fajnie, fajnie, fajnie. Tutaj biorę mak. I tutaj z boku też mak. Dobra, pyk. I biorę mak. Jest, dobra. Pięknie mam chatkę już ozdobioną. Wejście jest ładnie zrobione, daszek też. Oj, nie, zniszczyłem sobie schody, no nie. I muszę od nowa teraz szukać, poczekajcie. Schody. Jest, dobra. O, są akacjowe, tak. Uch, już myślałem, że nie znajdę. Cztery, o, no, nie tak. Panie Stefanie. Dobra, muszę to, o tak? Nie, no nie, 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 zdemoluję chatę przez te schody. No właśnie, o tym mówię. Yy, blok miedzi zwykły. Blok miedzi zwykły. Yy, nie będę sobie tym woskowanym robił. A, nie tutaj. Czekajcie, muszę sobie to ładnie zrobić tak jak było. Jest, dobra. Yy, to to mogę wywal, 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 wywal i wywal. Dobra, w takim razie mm, dzisiaj też robimy, słuchajcie, domek, no nie? Mieliśmy w planach. Miałem w planach, że zrobimy domek, taki, na którym, w którym będę przebywał codziennie. Właściwie tak o, żeby on był po prostu ładny. Myślę, że będę, będzie on drewniano-szklany, dębowych desek. O, to drewno też sobie wezmę. I wiecie co, poczekajcie, jak to zrobić, żeby było fajnie. Nie, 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 nie. Nie tym. Muszę sobie zobaczyć, jak to... Mm, bloki użytkowe. Mm, czekajcie, bo ja zapomniałem, jak to się nazywało.
Kurczę, no nie mogę. U, kryształ e, kresu? Kryształ endu. Mm, doniczka, dekorowane naczynie. O, stojak na zbroję, właśnie. Stojak na zbroję. Y, magiczna latarnia. Y, I myślę, że blok złota. Blok złota. Jest, dobra. I słuchajcie, tutaj sobie gdzieś zrobimy taką fajną latarenkę, że tak powiem. Y, dobra, tutaj sobie muszę postawić najpierw tą latarnię. Y, I tak, ogrodzę ją złotem. Y, hop, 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 hop. Boże, co ja robię? Y, hop, hop, hop. I tak, ja robię szkło. Jest, dobra, mam szkło. Y, sz... Czekajcie, bo ja muszę znaleźć sobie... To się robiło z bloków szkła? Nie, to się robiło z czegoś innego. Szyba, tak, szyba, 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 szyba to się robiło. Szyba jest. I czerwona, zielona i chyba dwukolorowa będzie. Oj. Czekajcie, bo tu mi coś nie pasuje. Mm. Wiecie co, poczekajcie. Mm, sztabka złota, czy to o to chodzi? Uuu, fajne. Szablon kowalski też może wezmę. Co, poczekajcie. Mm, sztabka złota. No nie, ale o co tu chodzi? Bo ja nie, nie mam pojęcia za bardzo. Netherite, złoto i jest. I jak ja mam tu... Poczekaj, aha, bo ja nie wiem, o co tu chodzi w ogóle. Chwila. Mm. No ja chcę tutaj zrobić coś fajnego, ale że to mi nie pozwala, no to czekajcie, jest czerwona szyba. No ja chcę tutaj szybę zrobić, no. Panie Stefanie. Aha, bo patrzcie, to chyba trzeba tak, w ten sposób, o. Tak, to trzeba w ten sposób, dobra. To tak, blok złota, pyk. I tak, tutaj blok złota, no nie. Na tym stawiamy na przykład czerwoną szybkę, niszczę to, magiczna latarnia. I tak, stoję, muszę sobie to... Czy to działa w ogóle? Bo ja nigdy tego nie robiłem. Nie mam pojęcia, czy to zadziała.
O nie, nie działa. Czekajcie, bo ja muszę tu... Hop. A działa! Może to trochę niżej, dobra. Sześć, czerwona szyba. Jednokolorowa będzie. Hop. Hop. Jestem ciekawy, czy to w ogóle zadziała. Czy to jest... Czy to nie zadziała? Nie mam pojęcia, ale zabieramy się za budowę domku. Dobra, to wiecie co? Ja myślę, że wybuduję się... Mm, gdzieś we wiosce na pewno. W fajnym miejscu. O, tutaj gdzieś myślę, może na wodzie? Tak, na wodzie by było fajnie, to poczekajcie, to wyrzucę, bo to niepotrzebne, niepotrzebne. A ten szablon mnie, mnie ciekawi, dziewięć. Wiecie, że ja go mogę postawić? Nie, nie mogę go postawić, a to na nic. Dobra, mm, ognisko. Wiecie co, ostojek na zbroję sobie wezmę mm, i postawię może tutaj. Stojek na zbroję. O, i właśnie zaoszczędzę y, wtedy miejsce ze skrzynki, bo... Chociaż, wiecie co, poczekajcie, ja muszę założyć to. Pyk, pyk, pyk. Ok, i ubrałem mój stojak. Z tego stojaczka będę sobie ściągał rzeczy. To wywalam, wywal, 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 wywal. I jest. Dobra, latarnia. Hmm. Nie, latarnia morska nie. Latarenka, nie, lata... nic z takich rzeczy, dobra. Wiecie co, ja tu... Nie, dzisiaj nie będę budował domku. To będzie mój domek codzienny. Myślę, że może bym zrobił coś w stylu... Czekajcie, jak to się nazywa? Chcę zrobić coś w stylu takim... Nie, wiecie co? Na wodzie sobie małą chatkę wybuduję. Hmm. Tylko się prześpię. No e, villager, ale ty mi tu nie wchodź. Nie, muszę mu dać pranie, poczekajcie. Won mi stąd, nie ma. Dobra, nie będzie mi tu do domu wchodził. O, już ucieka, do golema się idzie poskarżyć pewnie. Dobra, wiecie co? O, tutaj sobie zrobię blok, blok trawy. Trawy. Blok trawy. Jest. Dobra. To biorę tak, trzy blok trawy. Hop. I buduję, buduję, buduję. Mm, właśnie, buduję tutaj sobie ścieżkę taką. Będę tak budował, o, pyk, pyk, o właśnie, tutaj będzie taki jakby port mały dla łódek. Jakbym robił ten, jakieś te mm, rejsy łódką. I tak, wiecie co, ja sobie tutaj wezmę łopatkę. Mm, To będzie w narzędziach. Łopata nederytowa niech będzie już. Hop, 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 hop. Udało mi się, dobra. I pyk, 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 pyk. Dobra. I teraz tak. Łódka. Łódka jest potrzebna. U, łódka. Będzie tu gdzieś łódź. Jest, jest łódka, jest łódka. Łódka ze skrzynią niech będzie, ok. I w łódce będę sobie przy okazji przewoził różne rzeczy. Pięć, łódka ze skrzynią. O, i mogę, patrzcie, i mam ten, mm, o, ja mogę sobie pyk. Dobra. Ale nie, ja do skrzyni chcę coś wsadzić. Czy to jest coś w ogóle da się do skrzyni wsadzić? A nie, nie da się chyba. Wiecie co, ja myślę, że <clears throat> może odkryję coś tutaj tą łódką. Popodróżuję po kreatywie. <clears throat> Łódkę ze skrzynią wywalę i po prostu wezmę łódkę. <clears throat> Więc tak, łódka. O, zwykła. Zwyczajna łódka, nie biorę zwyczajną łódkę, nie będę zrobił żadnych tam cudawianek. Idę na ścieżkę. O, właśnie, zrobię sobie chodniczek. <clears throat> Chodniczek sobie wezmę. Zrobię, o, patrzcie, cztery, hop, hop, hop. Żeby była fajna ścieżeczka. Myślę, że to będzie dobry pomysł. Yy, tutaj sobie zrobić taką ścieżkę w wiosce. Hop, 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 hop. Oj, trawa. Yy, tutaj bloki trawy sobie jeszcze wstawię. Myślę, że w następnym filmie będziemy coś bu- próbowali budować. Dobra, tutaj pyk, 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 jest. Dobra. I wiecie co? Tutaj sobie wstawię blok trawy. Hop. I jest. Dobra. Pyk, pyk. No i mam, dobra, piękne zejście do tutaj, jak widzicie, łódek. Do łódki mojej. Tutaj będzie łódeczka stała. Hmm, Tutaj, poczekajcie, muszę sobie postawić. A, jest, dobra. I tam mamy światy różne, dobra. Jakby się tutaj wezmę sobie nawet parę tych łódek postawię, popostawię, popostawię, że tak powiem. Zostawię sobie tutaj troszkę tych łódek, w razie jakbym musiał coś robić. Więc tak, yy, mogę sobie, słuchajcie, tak, za szmaragdy, szmaragd jest. Mm, o, mogę zrobić nawet stoisko ze szmaragdami. Yy, płotek jest, płot też. Ok, i patrzcie, mam pomysł, co mógłby, mógłbym, mógłbym zrobić. To będzie moja praca taka na niby jakby. Patrzcie, tutaj będzie raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. No.
Nie, tutaj, nie, nie, nie tutaj, nie tutaj. Gdzieś indziej, poczekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery. Dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Pyk. I tutaj będzie płotek, poczekajcie. O taki, brzozowa. Hop, furtka. Ale za furtką nie będzie, żebym ja mógł wyjść, no nie? Żeby to miało ręce i nogi. Żebym ja mógł wychodzić stąd. Ale tak, yy, zrobię tutaj takie jakby stoisko ze szmaragdami. Yy, to będzie moja praca. Moja nowa praca. Hop, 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 hop. I ostatnie hop, hop. Ok. I teraz tak, na to kładę blok, hop. I robię tak pyk, pyk. Oj. Fajne. Podoba mi się, dobra. I tutaj będzie, skrzy- będzie skrzynia ze szmaragdami. Villagerowie będą mogli przyjść. Może wybudujemy też jakieś sklepy. Myślę, że moglibyśmy wybudować, słuchajcie, mógłbym wybudować ten sklep. Yy, mógłbym wybudować jakiś, jakikolwiek sklep, bo fajnie by to, fajne by to było. Yy, Okej. Yy, I tak, yy, skrzynia, skrzynia jest. Yy, skrzynia będzie pilnie strzeżona, w której będę miał szmaragdy. No nie? O, tutaj sobie postawię takie skrzynia endu. Dwie takie, o. Że ja będę miał tylko do nich dostęp. Mm, to sobie wywal, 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 wywal. I tak, mm, szmaragd jest, dobra. Tu musimy wziąć tak i nakopiuję tego pełno, żeby było. No myślę, że tam z dziesięć staków może zrobię. W jednej skrzynce na razie będę tylko miał. Hop. Hm. Dobra. Pyk. Oj. Ja nakopiuję tego, pyk. Jed-, żeby jedna cała skrzynka była zapełniona. Hop. Hop. Kopiuje się tą taką jakby, nie wiem jak to się nazywa dokładnie, ale to, to się przewija w myszce, może się klika raz i się kopiuje. Ok, czekajcie, to muszę jakoś pomyślnie zrobić, żeby to było, żeby, żeby to nie było spaprane. Hop, bo jak podzielę coś, to będzie masakra. Hop, hop, hop. Trochę schodzi, ale jest dobrze, bo będziemy mieli swój własny sklep ze szmaragdami. I patrzcie, mamy to. Dobra. Mm, I tak, y, czekajcie, zrobię sobie tabliczkę. Tabliczka. Uuu, świerko. O, taka dębowa podwieszana. Dobra, będzie super.
Czekajcie, muszę ją... O! Tak, taka będzie super. Y, sklep ze szmaragdami. Jest y, gotowe. Sklep ze szma... Aha! Nie będzie. Sklep ze enter. Sz... Mm, szmaragdami. Szmaragdam. I gotowe. No i mam. Yy, czekajcie, i tu napiszę Emerald Shop. Niech będzie. I mamy taki jakby nasz mały sklepik. Dobra. Yy, tutaj jak widzicie mam skrzyneczki moje. To jest emer... A... O, jakie fajne, dobra. Tak jakby teleportują te skrzynki coś. Dobra. Yy, idę odłożyć sobie do mojej skrzyneczki tutaj pyk. Pyk, bo zaoszczędziłem, jak widzicie, miejsce. Mogę odłożyć to, to. I słuchajcie, będziemy na dzisiaj kończyć. Yy, Kto chce, niech zostawi łapeczkę w górę, a kto chce, niech zostawi subskrybera na moim kanale. Widzimy się w następnych odcinkach z Creative'a. Żegnam się, cześć!